Siemano widzowie, dzisiaj sobie gramy znowu w Cat Condo. Właściwie dwójka to jest gra w ogóle. I w ostatnim filmiku właśnie skończyliśmy. I teraz mamy dużo sobie tu do połączenia, widzowie. Nie mam już tego kotka, dobra. O, tego mam. Tego też, tego też. Teraz każdego ja mam. O, oprócz tego już. Szybko sobie poklikam, żeby zdobyć wszystkie klatki tutaj. O, co to jest za klatka? Gift box. O, ty, dostałam takiego fajnego. Dobra. Ile mam tych kotków? Ui. Ła. Ile was tu mam? Jakie słodziaki. A był na tym miejscu, a teraz na tym. Był na tym i na tym. Dobra, widzowie. Kłębka to ja tu nie mam. Łe. Za gemy też są. Tu oczywiście mogę sobie... Dobra, dokupiłam sobie trochę ich. Jak sami widzieliście. A co to? Ła! No nie. A może mogę upgrade'ować? Nie. Dun, dun, dun. Otworzone koteczki. Dobra, to tu łączymy. Dobra, to tu widzowie. Dobra, mamy full. Teraz to tak, to tak. I tego już nie mam, ale to za to mam, to za to mam, to za to mam. I to za to mam, i to za to mam. Jest! To jest taki słodziaczek. Globus mamy. I sobie zobaczcie. Mamy tu jakiś globus.
Ciągle odkrywamy jakieś nowe rzeczy. O! Mamy diamenciki. Tu jest jakiś pak. Tu mogę tego połączyć. Teraz tak. I przesunąć go tu. Nie wiem, gdzie tego właściwie przesunąć, ale zaraz będę miał. Trochę sobie naklikamy. I robię sobie tak, robię sobie tak i tak. I jest pięknie. Dobra, widzowie. A, zapomniałam. Małe. Muszę tu szybko zerknąć. O, i tego sobie wziąć trochę. What? Dobra, jakie słodkie. O, jakaś druga rzecz, dobra. Co my tu mamy? Szybko, musimy je klikać. O ty, ile ich tu jest? Widzowie, co tu się dzieje? To jest cała armia kotów. Widzowie, widzowie, tu jest cała armia. Ciągle się pojawiają miejsce nowe. Dobra, 2000 zarobione. Teraz tak i tak. A. Następny level, dobra widzowie. O ty! O ty, jakie to fajne. Teraz mogę tego tak połączyć. Łe, nie mam następnego. Ale mam za to kilka klatek jeszcze. O, gift box i co będzie? Dobra. Nie, jeszcze. O, mam dużo boksów. Dobra, widzowie. Nie wiem, co tu się dzieje, ale to te kotki są takie słodkie. Najsłodszy musi iść na szczyt. Mogę teraz to tak, a teraz go tak i teraz go tak.
Troszkę sobie nazbierajmy klatek. O. Dobra. Teraz to tak, teraz to tak, teraz to tak. Teraz to tak, teraz to tak. I jeszcze nie mam już. I dalej nie mam. Jeszcze dwie klatki, dobra. Dobra, mam tego kotka. Dobra, widzowie. Za 60 jest ile? Za 600 jest... Jak ja za 60 jest 1. Dobra, widzowie. Musimy sobie uzbierać. Spin nie mamy. Dobra, ale... Nagród też żadnych. Może mogę zrobić coś takiego. Muszę to wszystko zaznaczyć. Wszystko dać na albo rozdzielone, albo takie, albo takie. Dobra, te są według mnie najładniejsze. Aha, tak szybko mogę zaznaczyć każde. Zobaczcie. I wszystko sobie tu mam zaznaczone. Teraz dobra. Więc dobrze, tak powinno być. Dobra, ile ja mam tych boksów, widzowie? Zaraz. Dobra, musi mi się udać. Teraz to tak, teraz to tak. Nie, nie udało mi się. 10 jakichś kotków potrzebujemy. Tylko nie wiem, o jakie kotki chodzi. Dyn, dyn, dyn. O. Dobra. Dobra. Mam następny level. Jest! Ten kotek coś taki, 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 taki. No nie, prawie go.
Nie mogę. Odblokowaliśmy nowego kotka. Ale muszę jeszcze jednego nowego kotka sobie odblokować. Nie ma, że nie mogę sobie odblokować nowego kotka. Muszę odblokować nowego, a już prawie go mam. A więc muszę podróżnika. Teraz tego, teraz tego i teraz brakuje mi tego. Ej, to jest ten sam kotek. Nie wiem, czemu dopiero to zauważyłem. No nie ma P. To i tego kotka se kupuję. I teraz, dobra. Teraz więcej to poleci. Szybciej, widzowie, mi zleci, poleci. Woo! Nie wiem czemu, ale jakoś próbuję to zrobić. Koty by były tu. Więc box by był tu, tu by był kot. Kot by tego boksa przesunął, ten kot by tego boksa przesunął, ten tego. Ten tego. I ten tego. I ten tego. Dobra, nie, nie da się tego boksa. Normalnie nie da się. Dobra, muszę dobić do tego kota. Muszę to zrobić. Dobra. To jest nasz najlepszy kotek. Potrzebujemy... W łapce potrzebne są kinc. O, dobra, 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 dobra. Tu są jakieś zadanka, ale to już są zrobione. Dobra, musi mi się to udać. Ja nie odpuszczę, dopóki tego nie zrobię. Dobra, widzowie. Mamy nowego kotka! Jest! Jest! Mamy, widzowie, nowego kotka, jesa!
I widzowie. Widzowie. Teraz wystarczy odebrać boksy, połączyć wszystkie kotki. No i widzimy się w następnym filmiku.